Witam ze sklepu Szopeneria. Dzisiaj trochę większy kaliber Wam pokażę. Noga do fotela sternika, fotela wędkarskiego, fotela załogi. Tych nóg oczywiście jest bardzo wiele typów. Ja dzisiaj sobie wybrałem taki jeden. To jest fotel z nogą wpuszczaną jakby w podłogę i z możliwością wyjęcia. Tutaj zaraz Wam to wyjmę. O, tak to wygląda. Można sobie to wyjąć i ewentualnie zabrać tą nogę ze sobą, albo po prostu czasami przeszkadza na łódce, więc, więc trzeba ją wyjąć i, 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 i tyle. Dobra, ja włożę, żeby Wam tutaj coś jeszcze więcej pokazać. Mamy dwie wersje tej nogi, wysokość trzysta trzydzieści i trzysta osiemdziesiąt milimetrów po włożeniu do tego miejsca. trzysta trzydzieści i trzysta osiemdziesiąt milimetrów. Ta górna rzecz to jest obrotowa. Tutaj się odblokowuje to i można, o, to się kręci. Czyli fotelik można kręcić trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła, tu nie ma żadnej filozofii w tym. Jeżeli dobrze pamiętam, sto dziewięćdziesiąt na około sto siedemdziesiąt i tutaj jest chyba sto dziesięć do stu czterdziestu milimetrów te fasolki, więc wiele możliwości, jeżeli chodzi o montaż fotela. Kod produktu, jak dobrze pamiętam, ale to sprawdźcie sobie na stronie Szopeneria, to jest siedemdziesiąt pięć zero dziewięć zero jeden i siedemdziesiąt pięć zero dziewięć zero dwa, jeżeli chodzi o ten wyższy trzysta osiemdziesiąt milimetrów. Słuchajcie, zapraszam, zapraszam do Szopenerii, tam znajdziecie wiele ciekawych produktów. Pozdrawiam.